Haul lumpeksowy. Ostatnio, słuchajcie, byłam w lumpeksie, gdy było minus pięćdziesiąt procent i dorwałam tyle oryginalnych rzeczy, że nie macie pojęcia. Naprawdę jestem w szoku. Głównie mam męskie, szczerze Wam powiem. Jedna rzecz, pokażę, pokażę Wam ją na przebitce. Nie mam jej tutaj, bo Maciej ją zabrał już do Norwegii, bo dzisiaj wyjechał dosłownie przed chwilą. Już jest osiemnasta, więc mam nadzieję, że światło jest ok. I pokażę Wam po kolei, co ja tutaj dorwałam. Jestem bardzo zadowolona z tych zakupów, aczkolwiek trochę się zawiodłam, bo przeliczyłam sobie, ile mi wyszło za te wszystkie rzeczy. I słuchajcie, wyszło około sto siedemnaście złotych, a było minus pięćdziesiąt procent. I ja za wszystko zapłaciłam dziewięćdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt. Sobie myślę, przecież jest minus pięćdziesiąt procent. No i idę do tej babki i jej mówię, że chyba mi źle policzyła, ale ona jakoś tak to liczyła, że cały czas wychodziło dziewięćdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt, także nie wiem, naprawdę. Więc chyba najbardziej warto iść albo w dzień dostawy, gdy jest sto procent, albo w dzień wyprzedaży, gdy jest wszystko po pięć i dwa złote, bo wtedy wiadomo, że tak nie oszuka. Chociaż no nie chcę zakładać, ale bardzo dziwne mi się to wydało. Zaczynamy haul, pokażę Wam, co ja tutaj dorwałam. Jak zwykle bardzo dużo rzeczy przymierzałam na sobie, nie wszystko kupiłam. Były fajne spodnie z Tomiego, ale nie leżały zbyt fajnie. Myślę, że każdy znalazłby coś dla siebie, nawet w ten dzień wyprzedażowy. Nie każdy tydzień jest taki, więc trzeba trafić i mieć szczęście, musi być po prostu fajna dostawa. I zacznę od pierwszej rzeczy, którą kupiłam sobie. Jest to taka bluzeczka Nike, którą kupiłam sobie na siłownię. Mi brakowało takich bluzek na siłownię i myślę, że jest naprawdę świetna i musiałabym za nią dość sporo siana. Ona kosztowała siedemnaście złotych, minus pięćdziesiąt procent, albo dwadzieścia siedem złotych. Powiem Wam szczerze, że ja na tych zakupach byłam już z tydzień temu i nie do końca pamiętam. Przez tą przeprowadzkę nie miałam też kiedy dla Was nagrać tego haulu, więc ym, nie do końca pamiętam już te ceny. Bluzeczka jest oryginalna, widać, że jest dość nowa. Jak widzicie, nie jest zniszczona. Ja jej nie przymierzałam, wzięłam ją w ostatniej chwili, jak już byłam przy kasie. Po prostu ją zauważyłam wtedy. To jest rozmiar S, więc myślę, że będzie mi dobrze leżała. Zaraz Wam ją przymierzę i pokażę.
Z tyłu jest takiej siateczki i myślę, że bardzo fajnie może się sprawdzić na siłownię. Ubrałam sobie tą bluzkę pierwszy raz w ogóle, mimo że mam ją tydzień. I powiem Wam, że naprawdę według mnie leży bardzo fajnie. Ubrałam do tego takie kolarki, żeby było bardziej na sportowo. I jak na tą eseczkę to naprawdę fajnie. Z tego względu też, że ona nie prześwituje, mam pod spodem niebieski stanik i tego nie widać. Więc naprawdę jestem bardzo zadowolona. I tyle. To jest koszulka polo, których ja nie znoszę. I ogólnie kupiłam ją, ale nie dla Macieja, bo ja bym nie mogła widzieć, jak on w czymś takim chodzi. To jest tylko i wyłącznie moja opinia, mi po prostu się takie koszulki nie podobają, ale stwierdziłam, że będzie fajna na sprzedaż i ona już się sprzedała, więc jutro ją będę wysyłać. Wystawiłam ją za trzydzieści złotych, kupiłam ją za dwadzieścia chyba, więc jestem jakieś dziesięć złotych na plus. Nie chciałam wystawiać tych rzeczy jakoś bardzo drożej, jeśli już coś wystawiałam. Jeśli ja wystawiam jakąś rzecz z lumpa na VINTED, to za grosze. Z tego względu, że ja i tak wszystkie rzeczy na VINTED mam wystawione naprawdę bardzo nisko, za jakieś pięć, dziesięć, piętnaście złotych. Jest to maksymalnie za dwadzieścia pięć, chyba że rzecz jest taka, za którą naprawdę dałam kupę siana, typu jakieś spodnie z Levisa, które faktycznie kupiłam w sklepie. Wtedy wystawiam do maks stu pięćdziesięciu złotych. Wydaje mi się, że nigdy nie sprzedałam nic drożej. Staram się, żeby te ceny były takie dla każdego, żeby każdy mógł korzystać. Dzisiaj powystawiałam bardzo dużo ubrań za dziesięć piętnaście złotych i wszystko, może nie wszystko, ale już tak z pięć sześć paczek mam do wysłania, więc bardzo mnie to cieszy. Podbiłam chyba tylko jedną rzecz, czy dwie. Dwie rzeczy. I one obie się już sprzedały, także naprawdę super. Nie są to jakieś wielkie pieniądze, ale to jest zawsze jakiś plus dla mnie, tym bardziej, że ja mam w tym mieszkaniu naprawdę ograniczone miejsce, jeśli chodzi o przechowywanie ubrań. Także dziękuję Wam za to, że kupujecie ode mnie. I jeśli chodzi o tą koszulkę, to jest to taka zwykła koszulka polo z Tomiego. Jak możecie zauważyć, ona jest na pewno oryginalna. Tutaj ma znaczek, bardzo fajna, w rozmiarze M. Tutaj dodatkowo ma jeszcze guziczek, więc na pewno nie była noszona jakoś bardzo, bardzo dużo. I fajna. sto procent bawełny. No i taka koszuleczka wyprałam, sprzedałam, jutro ładnie zapakuję i wyślę. Kogoś na pewno uszczęśliwi, komuś po prostu się spodobała, co mnie bardzo cieszy. Stwierdziłam, że jak wszystko, to wszystko. Mój kok w ogóle już jest cały rozwalony. Zaraz sobie go poprawię. I stwierdziłam, że w takim razie tą bluzkę też Wam przymierzę.
No wygląda ona tak. <laughs> Na mnie może nieciekawie, ale komuś pewnie się spodoba. To ciężko mi nazwać, co to jest. To jest taki top, koszula nocna. Zależy, jakby się chciało to nosić. Mi się to bardziej kojarzy z taką sexy bielizną. Yy, chociaż nie wątpię w to, że ktoś by to ubrał na jakąś imprezę czy coś w tym stylu. Bardzo ładne to jest. Tak mi się spodobało, że stwierdziłam, że wezmę. Rozmiar trzydzieści sześć chyba? Szóstka to ja nigdy nie wiem, jak jest na przykład sześć czy cztery. To jest chyba S K, ale pewna nie jestem. Um, czarna, koronkowa, bardzo ładna. Wzięłam. Kosztowała wiele. Z tyłu prezentuje się tak. Tutaj ma taką koroneczkę. I myślę, że całkiem spoko. Pokażę Wam to też na mnie. To jednak zdecydowanie bardziej widzi mi się jako koszula nocna albo jakieś takie seksowne wdzianko. No i nie wiem, jeśli ktoś by założył coś takiego na jakieś wyjście, to też bardzo proszę. Ja chyba bym tego nie ubrała tak, ale ogólnie bardzo ładne, urocze. Kolejna rzecz, słuchajcie, jest to przepiękna bluzka, którą wzięłam dla Macieja, ale okazała się być na niego sporo za duża z tego względu, że jest to chyba X L-ka, tak. Jest to X L-ka z Ralpha Laurena. Taka szara bluzka. Bardzo ładna i bardzo zgnieciona. Ja nienawidzę prasować i prasuję tylko jak naprawdę mam już taką kupę rzeczy do wyprasowania. Nawet kupiłam sobie żelazko i deskę, żeby się zmotywować do tego. W końcu zacznę prasować i wiem, kiedy to zrobię. Na bank zrobię to jutro, bo od jutra wchodzi M jak miłość znowu, więc do tego będę sobie prasować. To jest idealny plan. Także szara, piękna bluzka z Ralpha Laurena, taki zwykły basic. Bardzo ładna. Nie wiem, ile kosztowała, nie pamiętam. Te rzeczy ym, oryginalne były droższe niż te zwykłe. Trochę się tam cenią, powiem Wam szczerze. Nie wiem, czy byłabym w stanie iść tam w dzień, gdy jest sto procent za wszystko. Chodziłam tak i mam wrażenie, że w późniejszym czasie są jeszcze lepsze rzeczy niż dzień dostawy. Nie wiem dlaczego. Stwierdziłam, że też tak mniej więcej przymierzę wam też tą bluzkę, jak ona leży. No widzicie, jest bardzo duża, dodatkowo jest bardzo zgnieciona, ale mogłabym ją nosić w sumie do spania, bo jest naprawdę wygodna, jest też z dobrego materiału, więc super. Tu widzę tylko, że jest coś lekko odbarwiona, ale to chyba od moich ust teraz. No, Jest naprawdę fajna. Dla kogoś, kto ma troszkę większy rozmiar niż ja, yy, myślę, że naprawdę fajnie się sprawdzi. Ona też jest taka i męska, i damska, więc jak ktoś lubi takie wielkie, oversize'owe ciuchy, to na pewno by mu się sprawdziła. Kolejna rzecz, sweter. Rozmiar X L Tommy. Nowiutki, słuchajcie, on jest nowiutki. Widać, że on nie był w ogóle noszony z tego względu, że ma naprawdę materiał w stanie idealnym. I wzięłam go dla siebie, bo wiedziałam, że Maciej w życiu by nie ubrał takiego różowego. Po prostu znam go na tyle dobrze, że wiem, że on chodzi tylko w czarnym, szarym i białym. Więc wzięłam go dla siebie. Jednak na mnie on był mimo wszystko też troszkę za duży, więc wystawiłam go na Vinted. On był dużo droższy niż wszystkie inne rzeczy, bo on kosztował około czterdzieści pięć złotych. Sweter, mimo że jest ogromny, jest przepiękny. Kolor w ogóle mi się bardzo podoba, tak jak Wam wspomniałam, ja ostatnio mam naprawdę wielką fazę na róż, więc bardzo fajny. Jak widzicie, no rękawy sporo za duże, można by było je troszkę podwinąć i wtedy myślę, że leży lepiej. Nawet fajnie do tych kolarek pasuje według mnie. I no taki na jesień, dość ciepły, może się naprawdę fajnie sprawdzić. I mamy kolejną rzecz i już właściwie ostatnią, bo miałam jeszcze tą koszulkę, o której Wam wspomniałam, ale Maciej ją wziął. Jest to koszulka z Levisa szara, którą mogliście widzieć na przebitce na początku, więc taką mu wzięłam, tą sobie wziął, pasowała mu, nie była ani za mała, ani za duża, bo na przykład ta z Ralpha była mu za duża, a znowu tą jak przymierzał z Tomiego, to była mu za mała, więc wziął chociaż tamtą. I ostatnia rzecz to spodnie Adidas. Spodnie Adidas z podwyższonym stanem, yy, które kupiłam dla siebie. Potem się dowiedziałam, że to są w ogóle jakieś spodnie yy, z jakichś meczów czy coś. Maciej mi coś tłumaczył, ale z Niemiec chyba, ale nie wiem do końca, bo ja się totalnie na tym nie znam. Z tego względu może będziecie kojarzyć, bo one mają tu jakieś takie napisy. I no tutaj jak widać Adidasik. Podwyższony stan. Super jest to, że one tutaj mają sznurek, dzięki któremu ja mogłam sobie zwęzić w talii i dopasować tak, żebym po prostu były mi dobre. Yy, mają zwężane nogawki, chyba tutaj mają jeszcze zamki odpinane i no świetne. One kosztowały dwadzieścia złotych. Ostatnia rzecz, czyli te moje dresiki. Fajne jest to, że one mają dodatkowo kieszenie i tutaj można sobie dopasować w talii dzięki temu sznurkowi. Z tyłu prezentują się tak.
No taki klasyk. I to by było tyle, jeśli chodzi o mój haul zakupowy. Dajcie znać, czy lubicie takie lumpeksowe zdobycze markowe, czy wolicie, jak pokazuję, jakieś tańsze, czy po prostu wolicie sieciówkowe ubrania, czy wolicie, jak Wam pokazuję, takie markowe. Dajcie mi znać. Teraz mam naprawdę jakąś taką zajawkę na nagrywanie, więc tych filmów mam nadzieję, że znowu będzie się troszkę więcej pojawiało. Planuję jakieś jesienne filmy, chcę, żebyście poczuli ten vibe razem ze mną. Ja już pomału się przestawiam na tą jesienną pogodę i jesienny klimat, sezon, więc fajnie. Dziękuję bardzo za oglądanie.